Witam Was w kolejnym odcinku. Tak jak obiecałem, zabieram się za ziemniaki, za sadzenie ziemniaków, bo troszeczkę szkoda, aby te 50 kg się zmarnowało. Także pierwsze, co muszę zrobić, to oczyścić tamtą działkę z niepotrzebnych krzaków. Tam są krzaki malin, kilka jest takich gałęzi, konarów zwisających, to też będę musiał obciąć, aby po prostu było lepiej uprawić pole. Tak więc przede wszystkim, co powinienem zrobić? Powinienem zmienić żyłkę na nóż. Także idziemy. Najpierw to trzeba delikatnie naostrzyć i będziemy działać. Jest dobra. Ostrzymy sprzęt. Zobaczymy, na ile pogoda mi pozwoli popracować dzisiaj. Dobra. Zakładamy. Tutaj mam resztę. Tak jak wspominałem ostatnio, lewy gwint. Także dokręcamy. Okulary to podstawa. Wiadomo, może być różnie. Co słychać? Jak to nic? No to tam zawsze coś słychać.
Plecy kurwa bolą. Chodzić nie
Co ty gadasz? Przewiało cię na pewno. To trzeba leżeć, trzeba odpoczywać.
No tak leży.
No a co będziesz robić? Będziesz chodzić, żeby cię jeszcze mocniej przewiało? Tu nie ma co robić na podwórku. Trzeba odpoczywać teraz. Maści los, maści babo plecak. Łyk wody i można iść do pracy. Palimy maszynę. No zobacz ty, tak, chcesz dla mnie zrobić na złość?
Powiem wam, że takie małe krzaczki to z powodzeniem można kosić. Zaraz wam pokażę jak. O! To już wiecie, dlaczego okulary są potrzebne. Czasami potrafi odbić. Coś wam pokażę. No i dobra, etap koszenia zamknięty, idziemy po piłę motorową. No i tej gałązki muszę się pozbyć. Mam nadzieję, że nie odfrunę. O kurczę, to chyba będzie za krótka. Chociaż zaraz zobaczymy.
Pociągnąć? Nie.
Nie. Pójdź.
Idę jeszcze po sekator. Trochę podetnę tą gałązkę. No i może myślę, że tamtą. I to mówię, będzie wtedy elegancko. Będzie można dobrze manewrować i nie zaczepiać kabiny o gałęzie. Sam przyszedłeś? To chodź mi pomożesz. Chcesz pomóc? Cześć. Piątka. Idziemy? Chodź. Taktycznie trzeba do tego podejść. O, fajnie, jest tu jeszcze ta jedna gałązka. Ale to chyba rozłożę drabinę. Może nie polecę. Kurczę, gdzie młodego piłka? A ostatnio szukał, on to wszędzie wyniesie. <laughs> Potem trzeba za nim chodzić, szukać. Dobra, odłożę na chwilę i tu rozstawię drabinę. To co, próbujemy? Czy to jest stabilne? Zobaczymy. O, się kiwa. To ostro. Co tu jeszcze? No tak na dobrą sprawę to już chyba nic. Dobrze jest, może jeszcze tutaj kawałki parę. Parę kawałeczków odetniemy. Możecie mi wierzyć lub nie, ale odkąd zaczęła się ta nawałnica pracy, czyli budowa, podwórko itp. itd. Normalnie godzina 9, mnie już nie ma. Ja już idę spać i <laughs> nie można mnie dobudzić. Ale chociaż spokojny jestem. W dzień zdalne nauczanie, po południu praca i 9 myki. Spokojna głowa. No ale od poniedziałku wracamy. Cieszę się bardzo z tego powodu.
Nie miałeś.
Pokaż.
Ja się A jak ci Hitler dał konia, to mało my się nie pozabijali.
No tak. No i to było dobronno.
No i dobro było, no.
Co ty powiesz, to takie było naprawdę?
No, nie.
Zna się, zobacz. Powiesz to na ścianie niech wisi.
No to słyszałem.
Ale ciągnęło się w tą stronę. O tak o. O.
No.
Tu były brony, a tu zaczepił konia.
No tu znaczy.
Konia.
No.
Dobra.
I to kowal robił.
Proszę bardzo. A ty chcesz dzisiaj lekcję numer 2 z koszenia? Czy już nie chcesz dzisiaj lekcji mieć? Aha. Czyli nie chcesz. Kurczę, z tymi korzeniami, zobaczcie. Wszędzie ich pełno. Dobra. Lejemy ropę. Karnistra do CPN-u zapomniałem. Wiesz, dziadek? Mówię, zapomniałem karnistra i na CPN-ie mieli takie dwa plastikowe baniaczki. To dobrze to. Zawsze mogę parę litrów do ciągnika kupić. To co, atakujemy?
Zobaczcie, jaka fajna technika wycinania korzeni. Nie trzeba się szarpać siekierko, tylko o. Cyk. Jest wycięty elegancko. No także pewnie to będę robił na takiej zasadzie. To dużo mi ułatwi. Miałem iść do domu coś zjeść, ale powiem wam, że z doświadczenia wiem, że na pełny brzuch to nie jest robota. Wtedy to tylko człowiek chciałby się położyć i iść spać, albo poleżeć sobie gdzieś tam z pół godzinki drzemki. A bym chciał to jeszcze trochę tutaj obrobić, mimo tego, że to tak nieprzyjemnie wygląda, ale naprawdę pokażę wam, jakie można mieć fajne ziemniaki na takim odłogu i na takim perzu, ponieważ co tydzień, co dwa będziemy pewnie wjeżdżali Red Lily, także nie dam temu, aby po prostu ten perz odrastał. Ale co najważniejsze, że ta ziemia dobre 10 lat nic nie widziała. To znaczy nic tu nie było siane, nic tu nie było sadzone. Także jest bardzo dobrze wypoczęta i dlatego trzymam za nią kciuki. I mam nadzieję, że ziemniaczki też będą bardzo fajne. Spójrzcie, jaka fajna metoda na usunięcie perzu. 10 cm widły wbijam w ziemię, delikatnie czeszę. O, tak jakbym włosy grzebieniem czesał. I powoli, powoli do przodu. Co wybiorę, to wybiorę. Co zostanie, to zostanie. Na pewno nie zaszkodzi. Mówię, tylko będzie trzeba wtedy częściej przejechać. I to będzie wszystko. Z góry chciałem przeprosić za to, że po prostu nie mogę odpisać na wszystkie komentarze. Naprawdę, uwierzcie mi, ponieważ dla mnie czas na odpisywanie to jest czas około godziny 20, 20:30. No i co ja mogę poradzić, biedny? Pół godziny odpisywania i zasypiam. <laughs> I padam spać. No tutaj, gdzie perz wybrałem, to jest ok.
Korzeń, korzeń.
Ty, ale oni te większe i tak pocięli na pół.
Mówisz, no tak, to tu nie będziemy cieli.
No, bo są powcinane.
Chyba co wysadzimy, to po prostu wysadzimy i tyle. Dobrze jest.
Ale oni fajnie zadbane mają. Dobra. Już.
Ty, no to się dobraliśmy rozmiarami, co? A gdzie ty już tu prawie na połowie? Idę i ja. Musiałem kilka korzeni obciąć. Zobaczymy, dokąd dojdziemy, to dojdziemy, no. Mówiłem dla taty, żeby tam dalej nie ciągnął, bo potem będzie mu się ciężko redliło. No i jedno radełko wygiął delikatnie. Ale to <laughs> na swoją własną odpowiedzialność. Dobra, sadzimy. Ja to mówię, ja to robię tak. Mniej więcej na odległość, znaczy na długość stopy. Wkładam delikatnie, zasypuję. Idę dalej, cyk. Mniej więcej w tym miejscu. Delikatnie obsypuję. I dalej. Oczywiście moja kobieta się ze mnie śmieje, że robię to wolno. Ale dokładnie. <laughs> A ona robi szybko i dokładnie. Co się cieszysz?
Gdzie jesteś?
Jestem daleko od ciebie. Twoje ręce szybsze, zgrabniejsze. Co, będziemy kończyć, młoda, powoli, nie?
Lecz jeszcze jeden rządek.
Tam nam zostanie pewnie trochę, ale to już najwyżej, nie wiem. Się ugotuje, można kurom dać zawsze. Na następny rok będziemy mieli sporo sadzeniaków swoich, bo tutaj mamy 3 odmiany. Wiem, że jedna to jest Bartek. A już <laughs> dalej nie pamiętam, wiem, że mi Justyna tłumaczyła.
Krzysiek.
No, Bartek, Krzysiek. Nie, wiem, że Bartek i dalej nie pamiętam nic. No. Kończymy, to zostanie dla kurek. Dotąd sadziliśmy, tak jak mówiłem, dla taty. A tam właśnie wygiął maszynerię swoją. No bo jednak tutaj stoi wiąz, no, czyli korzenie. Wiadomo, już ja z tymi korzeniami to takie mam normalnie przygody, że hej. <laughs> Tak się dzieje się. Dobra. Lecimy do domku, nie? Ty młoda. Pewnie, że tak. Oj, przyznaję się bez bicia, ale jestem dzisiaj normalnie uchodzony. Także niedziela będzie na taki duży, duży odpoczynek. A ja życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.